Co, dzisiaj pani rozdawała sprawdziany? O, właśnie idzie, zapytam go. O, cześć Kuba, słyszałem, że pani dzisiaj rozdawała sprawdziany. Mogę zobaczyć? Co, to, to nie jest mój test, mam go w plecaku, ale muszę iść szybko do łazienki, zaraz ci go pokażę. Okej, okej, nie ma sprawy, to przyjdź zaraz. O, proszę, znalazłem. Dobrze, pozwól, że zobaczę. O, osiemdziesiąt cztery procent na sto. Świetna robota, brawo. No powiem ci, Kuba, że chyba pójdziemy dzisiaj wieczorem do restauracji i do kina, żeby to uczcić. Tak!